Dzień dobry moi kochani. Na live'ie miałam na sobie mega kolorowy makijaż, ponieważ pokazywałam Wam palety Affectu i pokazałam Wam paletkę Evening Mood, o tą. I zgodnie stwierdziłyście, że chcecie, żebym wykonała jakiś kolorowy makijaż. Natomiast potem dostałam od Was masę próśb o to, żeby ten makijaż odtworzyć na filmiku. Także słuchajcie, no ja jestem tutaj po to, żeby spełniać Wasze prośby i tak naprawdę to Wy jesteście moją inspiracją. Także nie ma co przedłużać. Słuchajcie, ja już mam zrobione brwi, mam położony korektor, każdy wie już jaki, nie? I teraz biorę sobie jakikolwiek puchaty pędzelek i zacznę sobie od paletki Naturalny Mat, dlatego że w tym live'ie wykorzystywałam właśnie te dwie palety, czyli Naturalny Mat, Naturally Matt, tak naprawdę ona się nazywa, i Evening Mood. O, bardzo proszę. No dobra, to nie ma nad czym się zastanawiać. Zaczynamy oczywiście od zmatowienia łuku brwiowego i ja do tego wykorzystam sobie, tutaj pomieszam sobie te dwa kolory. I załamanie powieki zacznę sobie cieniować tutaj tym przepięknym cieniem. On ma oznaczenie EV006. To jest taki musztardowy, piękny cień. Przepięknie podkreśla załamanie powieki, a ponieważ to jest Affect, to jest, wiecie, kilka ruchów i zrobione. A w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że te nasze live'y to jest coś, dlaczego chce mi się w ogóle uśmiechać. Nie no, po prostu jest tak cudownie z Wami i móc z Wami po prostu tak sobie pogadać na luzaku, wiecie, pośmiać się z różnych rzeczy. No to jest przesympatyczne. No dobrze, teraz w załamanie dalej powieki pójdzie tutaj ten cudny cień i nim sobie pogłębię załamanie. Przy czym, słuchajcie, pamiętajcie, że jeżeli chodzi o Affect, to jest dosłownie, ja o tym właśnie wspominałam na live'ie, to jest bardzo ważne. Zobaczcie, biorę sobie pędzelek i ja dotykam dosłownie tylko czubeczkiem, nabieram, nie maziam tam sobie, wiecie, w ten sposób, tylko dosłownie dotykam. Pamiętajcie, że te cienie są tak napigmentowane, że jeżeli nabierzemy za dużo cienia i tu zaczniemy coś kombinować, to sobie narobimy bałaganu, po prostu. Także to jest dosłownie dotknięcie na czubeczek i delikatnie tutaj poniżej załamanie jadę. Wyciągając sobie od razu do zewnątrz. Takie zrobimy sobie troszkę kociołko. Wiecie, ma być kolorowo, błyszcząco, także na bogato. No i zobaczcie, to jest dosłownie 3 ruchy. No przecież widziałyście to, nic nie będę wycinać z tego. I to jest już roztarte. I to jest właśnie ta jakość, o której ja mówię, słuchajcie. Dlatego ja się tak zachwycam Affectem. Te na przykład cienie z Paese były bardzo dobrej jakości, naprawdę, natomiast do Affectu im daleko.
No dobra, i my gadu gadu i zobaczcie, rozblendowane. No dobrze, to biorę sobie teraz taki bardziej puchaty pędzelek i zaczniemy sobie cieniowanie tutaj zewnętrznego kącika od tego pięknego oberżynowego cienia. I ja go biorę naprawdę troszeczkę i tu w zewnętrzny kącik go sobie bardzo delikatnie na początek, bo ja tutaj nie wiecie, nie chcę sobie zrobić jakiejś tam plamki, tylko dosłownie muskając powiekę zaczynam rozcierać. Potem, wiecie, potem ja sobie intensywność zbuduję, bo z tymi cieniami ja doskonale wiem, że nie ma najmniejszego problemu z budowaniem ich intensywności. A chodzi mi o to, żeby, wiecie, nie zrobić sobie od razu tutaj jakiejś tam ciężkiej do roztarcia plamy. Teraz łapię się za ten przepiękny fiolet. To będzie bardzo, bardzo kolorowy makijaż. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział live'a, to ja Was serdecznie zapraszam na każdy piątek o godzinie 20. Ja postaram się, żeby każde piątki były tylko wasze. Cudne są te cienie. Wiecie co, to jest bardzo niedoceniona paletka, bo ja nie kojarzę, żebym ja jakoś wiele filmów z nią widziała. Natomiast to już jest ta paletka, powstała we współpracy z Karoliną Matraszek i tak na dobrą sprawę nie wiedzieć czemu ona... Wiecie, nie było jakiegoś wielkiego szału na nią na YouTubie, a uważam, że jest mocno niedoceniona. A ja właśnie dzięki Wam, słuchajcie, przypomniałam sobie, jak ta paleta jest dobra. Teraz na paluszek wezmę sobie ten cudny różowy cień i słuchajcie, on opalizuje, to jest taki róż, który opalizuje, zobaczcie, na niebiesko, na fioletowo, po prostu jest boski. I ja go sobie położę tutaj kawałeczek dalej. Wiecie co, ja troszeczkę go jakby przesunę, bo zieleń położę sobie tu w wewnętrzny kącik bardziej, a dzisiaj będę miała więcej tego różu na powiece. Ja wiem, że prosiłyście, żeby odwzorować tamten makijaż, ale ja dokładnie już nie pamiętam, jak tam było. Wiem, że było dużo zielonego, bo śmiałam się, że przez Was wyszłam poza strefę mojego komfortu, ponieważ ja zielonych cieni praktycznie w ogóle nie używam. W ogóle. Na sobie w sensie. A tu się okazało, że poprosiłyście, no i ponieważ powiedziałam, że zrobię to, na co będziecie miały ochotę, no to nie miałam innego wyjścia, musiałam zrobić, nie? Kurczę, ja naprawdę zapomniałam, jakie one są fajne. To teraz, dziewczynki, jedziemy z tym zieloniutkim, o tym. Zobaczcie, jaki on jest piękny. On tak, widzicie, opalizuje delikatnie na złoty kolor. I też na paluszek i bardziej w wewnętrzny kącik z nim pojedziemy.
Spójrzcie, jak się kolorowo zrobiło. A to jeszcze nie koniec. Kochane, teraz do akcji wkraczają pigmenty i zacznę od tego N0142. Zobaczcie, jakie to jest cudo. I jego bezpośrednio na paluszek i na środek. Bez żadnej bazy. Robi robotę, co? No piękny jest. Wrócę sobie troszeczkę do tego, tutaj do tego różu i dołożę go na ten brokatowy, żeby tak ładnie, wiecie, było, ładnie przeszło jedno w drugie. Wiecie co, korci mnie, bo wydaje mi się, że ja ten pomarańcz też używałam i korci mnie jeszcze właśnie, żeby o tutaj tego pomarańczowego troszkę wziąć. Zobaczcie, jaki on jest śliczny. No, ja bym go tutaj tak, wiecie co, troszeczkę w środeczek walnęła. A co tam? O, i to nam tak ładnie połączy. Nie no, zobaczcie, ten pomarańcz po prostu robi robotę. Cudnie nam łączy tą zieleń z tym różem. No zobaczcie, na wesele jakieś. Cała się błyszczę. Zbliżyłam Was do siebie, zobaczcie. No czyż nie jest cudnie? Już mi się na tym etapie podoba, a to jeszcze przecież sporo jakby przed nami. No dobrze, to teraz w wewnętrzny kącik dla równowagi położę ten najjaśniejszy matowy cień. Wiecie, już jest tyle błysku. I wjeżdżam tym matem delikatnie tutaj na tą zieleń. I zobaczcie, jakiś piękny seledynek stworzył. To biorę sobie teraz taki mniejszy pędzelek, to jest Hulu P38 i biorę ten najciemniejszy brąz i bardzo delikatnie będę budowała zewnętrzny kącik. No więc zewnętrzny kącik jest przyciemniony. Wygląda to w ten sposób. Ja teraz już poza kamerą, bo i tak wiecie, jak ja to robię. Przyciemnię sobie linię rzęs, wiecie, taką narysuję kreseczkę, wiecie, kredką, potem ciemnym cieniem i przykleję sztuczne rzęsy i zaraz do Was wracam. No dobrze, moi kochani, rzęsy przyklejone, tutaj wszystko posprzątane. Pod oczami wylądował mój kremik ze Skin 79. No to co? Nie zostało nam nic innego jak nałożyć podkłady. Ja dla Was dzisiaj przygotowałam podkłady z Lumene, o te.
Ja ich jeszcze nie testowałam na sobie, natomiast wiecie, że ja bardzo lubię jakby kombo tego podkładu z Lumene właśnie rozświetlającego z tą wersją Blur. I ta mieszanka sprawdza mi się perfekcyjnie. Natomiast chciałabym zobaczyć, jak wyjdzie właśnie ten mat z odrobiną tego Natural Glow. I teraz tak, tutaj mamy dwójeczkę, tu mamy jedynkę. Dwójka na pewno będzie dla mnie za ciemna i zbyt brzoskwiniowa, dlatego myślę, że właśnie jak dodam tego Natural Glow, to będzie to dobre rozwiązanie, ponieważ ten jest bardzo jasny. To jedziemy z tematem. Wycisnęłam sobie o tyle tego podkładu matującego. Dorzucę jedną pompeczkę tego rozświetlającego, pomieszam to. No wiecie, jeszcze jest trochę za ciemny. Ale ja nie chcę za bardzo zmieniać, wiecie, właściwości tego matującego, więc dodam sobie jedyneczki. No wiecie co, on jest bardzo kremowy, bardzo przyjemnie się go rozprowadza. Normalnie wiecie co, jakbym się smarowała takim treściwym kremem. Bardzo przyjemne uczucie. Nie wiem, czy on zastyga, zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy on ciemnieje. No, ciemnieje. Zobaczcie, jaka jest różnica. Także to też trzeba wziąć bardzo pod uwagę, bo to jest istotna kwestia. Nie? Ma bardzo przyjemny, wiecie, taki kremowy zapach. Taki bardzo świeży. Przypomina mi jakiś podkład, ale nie wiem jaki. A może krem jakiś taki przyjemny bardzo? No, na buzi wygląda cudnie, zobaczcie. Ja uwielbiam takie wykończenie podkładu, wiecie? I tak na dobrą sprawę, wiecie, przypudruję sobie tylko tak strefę tę, bo tutaj ja mam ochotę to zostawić. To tak ładnie wygląda. Wiecie, testu długotrwałości nie będę robiła, bo już jest dzisiaj późno. Bardzo późno się wzięłam za ten makijaż. Ale to wiecie, to taki spontan. Jak dostałam kolejną wiadomość z prośbą o odtworzenie tego makijażu z live'a, mówię, dobra, to póki pamiętam, siadam i nagrywam, a jest, no nie wiem, gdzieś pewnie godzina 16 w tej chwili. Teraz wezmę sobie korektor z Catrice i to jest numerek 005 i odrobinkę pod oczko. No powiem Wam szczerze, że Margaeska, dzięki Ci bardzo, bo wyparł zupełnie ten mój ukochany korektor z Maybelline. Ja w ogóle jakby już w tej chwili nie sięgam po tamten, ten jest numerem 1. No po prostu wygląda bajka. Zobaczcie, wtapia się po prostu idealnie. No, rewelacja. I dokładnie tak jak zrobiłam to na live'ie, użyję puderku z Ibry.
No dobrze, i czas na konturowanie. I słuchajcie, tutaj mam cudowną paletkę, właśnie też z Affectu, gdzie mamy przepiękny bronzer i cudowny rozświetlacz. Tutaj jest puder taki rozświetlający, bardzo jasny i dobrze napigmentowany, natomiast powiem Wam szczerze, że ja nie przepadam za produktami tego typu, bo one na mojej cerze bardzo często się ważą. Także bierzemy sobie odrobinę tego bronzera. Wiecie co, dzięki Wam przypomniałam sobie, jakie fajne są te produkty, ponieważ ja ostatnio namiętnie, zresztą wiecie o tym, używam tego bronzera z Bell, a zupełnie zapomniałam, jaki ten jest fajny i za co go tak bardzo lubiłam. O matko, słuchajcie, jak mi się włosie sypie z tego pędzla. Ale nie wiem, czy to nie jest moja wina, w sensie takim, bo ja go chyba uprałam przy gąbkach i wiecie, tym płynem z Isany, a on rozkleja niestety pędzle. I różu użyję tutaj tego z Golden Rose. Myślę, że on przepięknie wpisze się właśnie w ten makijaż. Tylko pamiętajcie, żeby z tym różem uważać, bo on jest bardzo napigmentowany, także wiecie, można sobie nim taką matrioszkę zrobić, więc delikatnie. Natomiast rozświetlacza użyję właśnie tutaj z tej paletki do konturowania, bo on właśnie sobie przypomniałam na live, jaki jest piękny. On jest tak elegancki, słuchajcie. To nie jest taki blask widzialny z kosmosu, tak jak na przykład przy tym Sensiku, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie, to jest taki po prostu blask zdrowej skóry, elegancki, nienachalny. No i oczywiście można go sobie stopniować, prawda? I słuchajcie, odrobinkę tego rozświetlacza biorę sobie i położę go sobie tak przy samiusieńkich brwiach, wiecie, żeby tylko tam coś błysnęło. Ponieważ tutaj wszędzie jest już tak błyszcząco, więc niech będzie na bogato. A co? No ale nie no, po prostu zobaczcie, co tu się dzieje. Cudnie, co? Ja się napatrzeć nie mogę. Wiecie, to jest bardzo fajne. To troszeczkę tak jak z małymi dziećmi, jak schowamy im jakieś ich zabawki, tak? One bawią się czymś innym, po czym wyciągamy z szafy stare zabawki, ale zapomniane przez dzieci. I to jest dokładnie tak jak ze mną. Leżały sobie w szufladzie, zapomniane trochę, no bo teraz nowymi rzeczami się ekscytuję. A teraz właśnie, wiecie, dorwałam, odkryłam na nowo, no po prostu, no zobaczcie, jak ona jest piękna.
Dobra, ale jedziemy teraz z dolną właśnie powieką. I na taki mały kulkowy pędzelek to jest Glam Brush O111. Najpierw nabiorę sobie tutaj tego najciemniejszego, tego takiego burgundowego cienia. Tak jak mówiłam, troszeczkę zanurzam pędzelek ociupinkę i ja tutaj jeszcze sobie nadmiar odbiję. Widzicie? I dopiero jadę na powiekę. I na razie tylko wzdłuż linii rzęs. To teraz wezmę sobie odrobinkę tego fioleciku i położę go poniżej. I takim drobniutkim pędzelkiem rozetrę to wszystko jeszcze. I biorę mój ulubiony pędzelek Hulu P66. To jest taki właśnie pędzelek do zadań specjalnych. Idealny do rozcierania, ale właśnie wiecie, takich małych powierzchni, do takiego do precyzyjnej po prostu roboty. I biorę sobie ten przepiękny miodowy cień i rozetrę to wszystko do dołu. I żeby zachować taką spójność góry z dołem, wezmę sobie tego ślicznego, tego brudnego, takiego różu ciemnego i jego ociupinkę, bo on jest naprawdę bardzo napigmentowany. Biorę sobie tutaj razem, wiecie, z tym pomarańczem, tak żeby mi się zrobiło coś takiego jak na górze. Jeszcze mam wrażenie, że ten zewnętrzny kącik nie jest aż tak ciemny, jakbym chciała, więc tutaj na ten taki drobny pędzeleczek nałożę sobie właśnie tego burgundowego i jeszcze go rozetrę. A zupełnie tutaj w wewnętrzny kącik powędruje ten piękny pomarańcz jeszcze. I ten piękny pomarańcz damy sobie o tu, o tu. Fajnie, co? No słuchajcie, ja to jestem jak małe dziecko, po prostu jak widzę kolory, jeszcze jak mi zaczyna wszystko, wiecie, tak współgrać, no to ja jestem najszczęśliwsza kobieta pod słońcem. No jak dzieciak mówiłam. A na dół, w sam wewnętrzny kącik, wezmę odrobinę tego rozświetlacza. Ponieważ wiecie, już tutaj nie chcę takiego błysku, błysku, bo tego błysku jest wszędzie pełno, ale jednak dobrze jest, jak ta, wiecie, tutaj na dole, na dolnej powiece po prostu odbija się światło. Więc to nie musi być nie wiadomo jaki błysk. Chodzi o to, żeby było to odbicie światła.
No dobrze, więc zostały nam już tylko usta. Przyniosłam pomadkę z Affectu, bo to taki, wiecie, właściwie makijaż z rolą przewodnią marki Affect. Słuchajcie, uwielbiam te pomadki. To znaczy, jeżeli w ogóle kładę długotrwałą pomadkę na usta, to tylko Affect. Dlaczego? Dlatego, że to są pomadki, których absolutnie nie czuć na ustach. One są mega komfortowe. Nie są, wiadomo, nie są tak trwałe jak na przykład Matte Ink, tak? Natomiast to jest pomadka, w której ja jestem w stanie funkcjonować, bo w żadnej <laughs> innej, wiecie, ja czuję, że mi zastygło na ustach, ja się bardzo źle z tym czuję, nie lubię mieć takiego, wiecie, efektu ściągniętych ust. Poza tym, no, słuchajcie, mi się naprawdę nie podoba, jak na przykład mają dziewczyny przepiękną, soczystą czerwień na ustach i wiecie, zaczynają mówić, a tutaj jest taka krecha w środku. No nie podoba mi się to. No mam, wiecie, każdy ma prawo do jakichś tam własnych preferencji i ja do tego stopnia lubię ten kolor i to jest Cotton Candy, że ja mam dwa egzemplarze i to jest mój własny osobisty, więc pozwolę sobie bezpośrednio z opakowania nałożyć na usta, bo <clears throat> wiecie co, bo chcę Wam bardzo pokazać, jak fajny jest ten aplikatorek. On jest bardzo precyzyjny, on ma taki czubeczek i nim można naprawdę pięknie usta wyrysować. No dobrze, kochani, to makijaż skończony. Proszę, zobaczcie, jakie piękne są te kolory na oczach. Cudnie jest, nie? I do tego, jak cudownie się mienią te iskiereczki z tego pigmentu. Ciekawa jestem, na ile ten mój aparat to odda. No ale trudno. Zaczynam się przekonywać dzięki Wam do tej zieleni. Uważam, że ta paletka Evening Mood jest cudna, po prostu cudna. Ja naprawdę bardzo muszę się z nią przeprosić i zacząć jej po prostu częściej używać. Oczywiście paletka Naturally Matt, no to jest, wiecie, no to jest klasyka klasyków. Uważam, że każdy wizażysta powinien ją posiadać, natomiast ta jest cudowna jako paleta uzupełniająca. Dobra, to ja się z Wami żegnam. Przepięknie Wam dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Całuję Was, ściskam mocno i życzę miłego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek oglądacie ten film. Całuski. Mua.